Tutaj mamy bardzo duży hit w Japonii, czyli CHIFURE Cold Cream. Cold Cream to specjalne kremy do demakijażu, które nie przeciążają skóry, ponieważ emulgują się z wodą, zostają, właśnie nie zostawiają niczego na twarzy. Do tego są świetne dla osób, które prewencyjnie chcą zapobiegać zmarszczkom, bo wiadomo, jeśli używamy płynów micelarnych, to mimo wszystko ten wacik trze skórę. Żadne tarcie przy oczach nie powinno, nie winno być czynione, więc zostawiamy ten krem, który pięknie, że tak można powiedzieć, topi ten makijaż i ten makijaż schodzi. Dodatkowo w Japonii jest ważna kultura masażu i to jest ten pierwszy etap masażu, który możemy już na początku pielęgnacji, w tym pierwszym etapie, czyli usuwania makijażu, uczynić. Jak się używa takiego produktu? Dużą ilość nakładamy na twarz, oczywiście też sporo na oczy i zostawiamy. Sobie siedzimy i zaczynamy masaż, oczywiście zamkniętymi oczami i sobie zaczynamy masaż, ale od brody, przez policzki, przez czoło zostawiamy oczy, nie dotykamy ich, oczy są na końcu, ponieważ ta sekunda, czy ta chwila spędzona tutaj na masażu twarzy daje czas, aby ten makijaż się naturalnie roztopił, że nie trzeba po prostu, słuchajcie, trzeć okropnie tych oczu, co jest bardzo złe. To jest bardzo złe, więc ogólnie CHIFURE jest to taka niezwykła firma jak na japońskie warunki, która chyba podejrzewam, że inspiruje się techniką The Organic? The Ordinary, przepraszam, The Organic, The Ordinary. I to jest bardzo rzadkie, że w Japonii przy składnikach, przy składzie są procenty, dużo, no nikt prawie nie, chyba tylko CHIFURE właśnie podaje procentowość, zawartość składników, które możecie sobie przeczytać w opisie produktu. I jest to produkt bardzo delikatny, polecany również osobom ze skórą wrażliwą, alergiczną, naprawdę bez alkoholu.